Cześć wszystkim, witam was na moim kanale w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do was z tygodniowym szkolnym vlogiem. Mamy dzisiaj, słuchajcie, 19 października i jest to poniedziałek, mamy godzinę jakoś przed 12. Jak widzicie, jestem w domu, a z tego już powodu, że moja szkoła pracuje zdalnie, znaczy hybrydowo ogólnie i akurat moja klasa ma w tym tygodniu zdalne oraz właśnie jak się dzisiaj dowiedziałam, to też w następnym, więc ja moim zdaniem się super cieszę. Jestem już po 4 godzinach lekcji online. Miałam już fizykę, dwa angielskie oraz teraz historię, więc teraz będę mieć prawdopodobnie polski, jeśli się nie mylę. Ogólnie wstałam o jakiejś 8, bo o 8:10 miałam tę lekcję, więc musiałam wstać, więc był to pierwszy dzień właśnie powrotu do tych zdalnych i myślę, że potem zaraz opowiem wam więcej, bo aktualnie mam zaraz kolejną godzinę i muszę właśnie na niej być, bo jest to polski, a polski rozszerzam, więc tam trzeba się przynajmniej skupić. Więc jestem już po 4 godzinach i jeszcze zostały mi kolejne 4, więc mam nadzieję, że dam radę. Dzisiaj ogólnie też jadę na pole dance, pokażę wam w ogóle mój taki tygodniowy vlog szkolny z nauką po prostu hybrydową, ponieważ no jak wiecie, no nie będę chodzić do szkoły, jedynie w czwartek idę do szkoły, więc wtedy zabiorę was ze sobą. A dzisiaj tak to się prezentuje, już mnie ręka boli od tego trzymania aparatu, więc ja teraz już lecę na kolejne lekcje. Ogólnie, co mogę wam więcej powiedzieć, to zamówiłam dzisiaj buty z Zalando, które po prostu już od godziny 2 w nocy na nie polowałam, bo naprawdę nie było w ogóle mojego numeru, był tylko cały czas 38 i wszystkie wyprzedane, a ja czekałam na 37 i akurat udało mi się je zdobyć.
No ale słuchajcie, nic, dobra, ja teraz już lecę na polski, bo no muszę na nim zdążyć. Już się umalowałam ogólnie, w ogóle ja się nie maluję. Jedynie mam na sobie właśnie puder, pomadkę, rzęsy, brwi i tyle. Rozświetlacz tutaj chyba, ale jakoś nie widać tego. Ogólnie już nie nakładam korektoru ani podkładu. Już unikłam od tego i dzięki temu moja cera jest o wiele, o wiele lepsza.
Okej, słuchajcie, i mój dzisiejszy outfit prezentuje się tak. Jestem w domu, więc nie trzeba było się jakoś stroić. Już całe cud, że się w ogóle umalowałam, bo ja się nigdy nie maluję, naprawdę nigdy się nie maluję do szkoły i w ogóle. Więc ogólnie mam na sobie bluzę z Bershki. Ogólnie ją jeszcze nie widzieliście chyba w tym haulu, bo jeszcze go nie nagrałam, więc <laughs> na pewno nie. Więc jest to taka bluza z Bershki, taka wielka czarna. Spodnie, dresy Adidas, nic zwyczajnego oraz no skarpetki. Oraz słuchajcie, skarpetki, no po prostu już klimatyczne w ogóle do świąt, ale po prostu już teraz jest jesień i ja cały czas piję jakieś herbatki, skarpetki, a skarpetki to jest po prostu cud, ja po prostu uwielbiam skarpetki, naprawdę są takie świąteczne, fajne, więc no tak się prezentuje, no i tak, w ogóle nie zwracajcie uwagi na moje włosy, ale nie kupiłam szampanu do prostowania włosów i mam takie naturalne, czyli lekko w ogóle kręcone, jak widzicie, takie fale. Po prostu nie byłam w Rossmannie i zapomniałam po prostu kupić, więc no, więc tak się prezentuje.
Okej, słuchajcie, jestem już po matematyce, miałam matematykę, nie polski. I ogólnie opowiem wam ogólnie, co się stało, co takiego jest ze szkołą i w ogóle. Więc u mnie ogólnie, że mieszkam w Radomiu i Radom jest żółtą strefą, a powiat radomski jest czerwoną strefą, mam hybrydowe. I akurat moja klasa ma 2 tygodnie właśnie hybrydki, czyli no zdalnego teraz aktualnie, więc ja się super cieszę. Wiem, że jest dużo zwolenników, przeciwników i w ogóle. Ja jestem akurat bardzo się cieszę, że jest zdalne, ponieważ ja już nie dałam rady psychicznie. Po prostu cały czas się uczyłam i trenowałam, treningi, naukę i tak cały czas. I ja już po prostu nie potrafiłam nawet wstawać o tej 5:40 czy tam 7:00, już było to dla mnie wykańczające i w ogóle no. I akurat na ratunek przyszło takie dla mnie zdalne, więc ja się ogólnie super cieszę. Jakoś dla mnie jest to obojętne, szczerze, bo i tak, i tak jakby się na przykład na niektórych przedmiotach w ogóle nie skupiam. Ale na przykład taki polski, angielski, staram się być właśnie tam aktywna i w ogóle, więc bo bardzo mi to będzie potrzebne. Ale wreszcie już mam czas na takie, wiecie, więcej, po prostu mam czas skupiać się na te przedmioty, które naprawdę rozszerzam, niż jakaś tam biologia czy fizyka i codziennie pytanie i w ogóle. Więc no, ja aktualnie się bardzo cieszę.
W sensie, no wiadomo, nie chcę jakoś siedzieć w tym domu mi ponad miesiąc. Myślę, że ja bym mogła siedzieć do miesiąca, potem już bym no zwariowała. Ale raczej tak miesiąc bym dała radę. Teraz po prostu też ostatnio skończyłam jedną dramę oglądać, bo zaczęłam i oglądałam ją <laughs> 3 tygodnie, ale ona tylko liczyła 16 odcinków, ale ja ją niedawno skończyłam i teraz zaczęłam kolejną oglądać i w ogóle jest też super i akurat ten tydzień zapowiada się mega luźnie. Jest to pierwszy tydzień i to był pierwszy weekend, kiedy ja się nie musiałam nic uczyć, naprawdę. Ja normalnie nie dowierzałam, że to się w ogóle dzieje, bo minęło już prawie 2 miesiące i ja się nie musiałam uczyć w weekend, to było coś dziwnego. Więc właśnie tak, no, ja się ogólnie cieszę, że jest zdalne, możecie pisać w komentarzach, jak wy to odbieracie. Jakoś dla mnie nie ma różnicy, czy będę się uczyć w domu, wiadomo, każdy tam, no, większość co idą do nowej szkoły zazwyczaj tak jest, że wiecie, i też tak myślę, że w tamtym roku bym tak powiedziała, teraz już mam większość wywalone w szkołę, w klasę i w ogóle, więc jakby mi to jest bez różnicy, czy będę tu, czy tu. Wreszcie już mogę odetchnąć od tego wstawania, od tej ciągłej nauki. No i teraz ogólnie w tym tygodniu nic nie piszę, bo z tego, iż powtarzam te zdalne, to raczej nauczyciele nie chcą nic brać jakby kartkówek ani nic, tylko będę jak wrócimy do szkoły, czyli za 2 tygodnie, bo właśnie moja klasa, czyli w ogóle klasy drugie po podstawówce mają dopiero za 2 tygodnie iść do szkoły, więc no, 2 tygodnie w domku, dlatego postanowiłam, że nagram tego w ogóle tygodniowego vloga. Ogólnie <laughs> ja miałam go nagrywać w roku szkolnym, w sensie, nadal mam rok szkolny, Angelika. Miałam go nagrywać, kiedy chodzimy do szkoły, kiedy w ogóle takiego szkolnego vloga, serio szkolnego w szkole, ale za każdym razem jak nie padało, to bałam się, że przemoknie ten aparat, jak nie, po prostu, że miałam dużo nauki i wiem, że bym nie dała rady na pewno do was gadać, więc po prostu za każdym razem coś było nie tak i w ogóle, i wreszcie teraz mówię, dzisiaj jak wstałam, mówię, nie, Angelika, nagrywasz tygodniowego vloga szkolnego. Okej, słuchajcie, skończyłam już lekcję online, wszystko już prawie odrobiłam oprócz historii, została mi karta pracy. Ogarnęłam trochę pokój i tak tu już mam wszystko luźno, wszystko już odrobione, zrobione.
Okej, słuchajcie, więc tak się prezentuje na pole dance. Mam taki golfik i on jest ogólnie z Bershki. Dalej mam takie dresy, ogólnie na pole dance mega się ubieram luźno, więc mam dresy z Bershki, widzieliście je w holu. Oraz Air Force, no i skarpetki, więc no i mam torbę z Nike'a, więc tak się dzisiaj prezentuje. No i co, słuchajcie, lecimy na pole dance.
It's not a game, it's a rich thing.
Wszystkim.
No i udało nam się zrobić jedną figurę, która jest dosyć ciężka, ale nam się udała. No.
Było mega.
<laughs> Było super. Okej, słuchajcie, właśnie wróciłam do domu z pole dance i powiem wam, że jestem z siebie tak dumna, serio. Naprawdę, Laura pokazała mi figurę, czyli moja trenerka, taką, którą jeszcze 2 tygodnie ogólnie bym nie umiała zrobić i udało mi się ją zrobić akurat dzisiaj. Ta figura ogólnie jest trudna, bo już mam siniaki tutaj, wiecie, jak się zgina rękę oraz pod kolanami, ale naprawdę jestem z siebie dumna, bo ogólnie jeszcze miałam dzisiaj dobrą rurkę, dzięki której się w ogóle nie ślizgałam, więc w ogóle jestem z siebie tak dumna, pewnie coś widzieliście, jakieś skrawki. No i co? Ogólnie wróciłam, mamy godzinę po 21, ogólnie wróciłam 5 minut temu, chyba jest 21. 10, 15, coś takiego. I ja teraz ogólnie już wszystko odrobiłam, więc będę oglądać serial. Okej, więc tak się ogólnie prezentuje moja lista dram, które mam zamiar obejrzeć. Ogólnie tutaj są obejrzane dwie, ale tak naprawdę już obejrzałam kolejne dwie. Breed of the Water God oraz Coffee and Vanilla, więc te dramy już obejrzałam. Oprócz tutaj tej pierwszej kartki to jest jeszcze druga, ale tutaj są już z Netflixa. No i tak to się wygląda, jeszcze żadną nie zaczęłam w ogóle, <laughs> no słabo mi to idzie, jak widzicie. A teraz oglądam Touch Your Heart, no czyli tutaj tą dramę. I jak na razie, na początku wydawała się taka, niby nie, niby nie, a teraz naprawdę kocham tą dramę. Więc ogólnie zrobiłam sobie popcorn, no jestem ogólnie w dresach, codzienność. No i ogólnie wszystkie dramy oglądam na Viki, po prostu wszystkie na Viki. Więc zjeżdżamy sobie na dół.
I aktualnie to są dramy, które właśnie obejrzałam, więc Goblin, po prostu Goblin polecam, Boże, płakałam tak bardzo. Breed of the Water God też, powiem wam, że też bardzo smutna drama, mimo tego, że ma dobre zakończenie, to i tak była dla mnie smutna. Coffee and Vanilla to jest taka japońska, więc ona jest taka, możecie sobie ją obejrzeć, tak wiecie, na luzie. I teraz Touch Your Head. Ja jestem już na 7. odcinku, i więc dzisiaj sobie obejrzymy 7. odcinek. Ogólnie tak w skrócie, jeśli wam mam mówić, o czym to jest. Więc ta drama jest o celebrytce, aktorce, która po prostu upadła jej kariera i może zagrać w nowym właśnie filmie, w nowym serialu. Tylko musi podszkolić swoje aktorstwo jako sekretarka po prostu prawnika. No i akurat ma taką rolę, więc specjalnie idzie do pracy jako aktorka jakiegoś prawnika. No i dzięki temu właśnie zdobywa doświadczenie. No i akurat tym prawnikiem jest otóż ten prześliczny, przepiękny, ale to przystojny, jak widzicie, ten otóż aktor. Jezu, ja zapominam imiona, bo te imiona są tak się często powtarzają i w ogóle. Więc no, ale po prostu na początku niby taka błaha, zwykły tam romans w ogóle, ale potem ogólnie ja bardzo lubię takie rzeczy, jak na przykład, nie wiem, że jest, mimo tego, że jest romans, to obok jest zawsze coś innego. Ja na przykład, nie wiem, oglądałam dramę My Mr. Mermaid, chyba jeśli się nie mylę, to tam właśnie było o zawodach, o pływaniu, oglądałam o prokuratorach, no a teraz o prawnikach, o sądzie, więc naprawdę są to takie poboczne, fajne akcje. No i co? Ogólnie ja bardzo lubię takie dramy i też gdzieś tutaj, wiecie, jest jakiś wątek kryminalny, z czego ja bardzo lubię, jakiś kryminał, więc no, super, nie ma fantasy, ale też takie lubię dramy, trzeba się już uwolnić od tej fantasy, bo cały czas oglądam jakieś fantastyczne już te dramy, więc coś teraz normalniejszego. A jeszcze zanim to pokażę Wam zdjęcie z dzisiejszego pole dance, dzisiejsza figura. Ogólnie zapomniałam znowu, jak się nazywa. Ogólnie moja pamięć w ostatnim pół roku jest tak fatalna, ja większość rzeczy tak zapomniałam, że no jest tragiczna. Tak się ona prezentuje, jest no moim zdaniem bardzo śliczna. Ogólnie no przez to mam siniaki już tak na ręcach, ale szczerze nic, naprawdę mega mi się podoba, naprawdę jest prześliczna.
O mój Boże. Mam zatkany cały nos i mam katar, kaszel. No. Cześć wszystkim, witam Was już w drugim dniu vlogowania. Mamy dzisiaj 20 października. Jest godzina 10. Ja aktualnie mam okienko, bo nie mam niemieckiego. I jak widzicie, dzisiaj jestem bez makijażu, po prostu już dzisiaj mi się nie chce, jutro też nie chce mi się malować. Ogólnie ja się w ogóle nie maluję, więc to jest cud. Ogólnie mam tylko brwi i błyszczyk na ustach. Więc mamy dzisiaj wtorek i dzisiejszy dzień w ogóle zapowiada się mega luźnie, ponieważ mam tylko te lekcje do 14:30. No więc tak i potem nigdzie nie jadę ani nic, więc zostajemy w domu. Ogólnie się rozchorowałam, w sensie mam zatkany nos. Nie wiem, czy w ogóle pewnie to słyszycie, bo mówię przez nos.
Mam ogólnie już gardło, miałam w ogóle, wiecie, boli mnie gardło i już to miałam, ale dzisiaj jest jeszcze gorzej, w ogóle kaszlę. Super. Więc no dzisiaj siedzę w domu, więc idę teraz robić śniadanie, bo jestem mega, mega głodna. Mogę wam szybko pokazać mój outfit, ale on nie jest jakoś mega, mega nadzwyczajny. Więc tak, nic nadzwyczajnego, mam taką bluzę, którą widzieliście w haulu z YesStyle oraz dresy z Bershki i skarpetki i ciapy. A, nie ma kieszonek, więc no tak się prezentuje. Nic mi się szczerze mówiąc nie chce. Boli mnie tak to gardło. Dzisiaj na śniadanie sobie zrobiłam herbatkę, więc mam herbatkę zwykłą i do tego miód, bo mnie boli to gardło, więc sobie wzięłam herbatkę z cytryną i miodem oraz kanapeczki ze serkiem, jakimś do smarowania kanapek, papryką oraz nasionami chia. Ja po prostu uwielbiam to połączenie, naprawdę uwielbiam.
Ogólnie nic się do Was nie odzywałam, a mamy godzinę jakoś przed 19. A odzywałam się do Was rano, miałam ogólnie tę lekcję online i potem ogólnie sprzątałam, gotowałam zupę ogórkową i nic się ciekawego nie działo. Teraz ogólnie sobie obejrzałam jeden odcinek, ogólnie jakiejś dramy, w sensie otworzyłam sobie na telewizorze KBS World i akurat leciała drama, już nie pamiętam jaka miała tytuł. Blind Man? Coś takiego, nie wiem, możecie pisać, czy oglądaliście. No ja akurat oglądałam sobie jeden odcinek, bo sobie leciał to, więc tak ogólnie na początku tego tak zobaczyłam, ale potem ogólnie to, bo tam były angielskie napisy i tak się ogólnie wciągnęłam, że obejrzałam pierwszy odcinek, ale nie, ja muszę najpierw obejrzeć tam dramę. I mamy 19, ja teraz ogólnie miałam robić sałatkę, ale jednak chyba zrobię sobie ciasteczka czekoladowe. Tak mi się wydaje, bo bardziej chcę je zrobić. I moja mama akurat mi pomoże, więc idę robić ciasteczka czekoladowe. A potem będę oglądać dramę, bo jutro też nic nie piszę, tak samo jak dzisiaj w poniedziałek w ogóle, więc sobie będę oglądać dramę. Więc no, lecimy do kuchni i was zabieram ze sobą.
You can help me, I gotta let go. You say you love me, I need a break, boy. I'm bored to hear your fake voice. I'm gonna follow my way.
Tak się prezentują ciasteczka. Są, ja mam na nie taką ochotę. Ogólnie szybko je zrobiłam, bo jakoś ogólnie 15 minut je robiłam, musiałam masło rozpuścić i 15 minut się piekło i są no przepyszne.
Więc przyszła do mnie już paczka z Zalando, którą zamówiłam i są to te buty, trapery.
Które mi się bardzo podobały już w tamtym roku, ale w tamtym roku kupiłam sobie botki, a w tym roku postanowiłam, że kupię sobie trapery. I akurat na Zalando je znalazłam po prostu identyczne do Martensów, ale no one są podobno z Pull&Bear i jakby jest przez Zalando, no wiecie, o co chodzi. Więc sobie właśnie zamówiłam. No i sobie tą paczuszkę otworzymy, pewnie i tak się pojawią w holu zakupowym, ale uznałam, że Wam je pokażę. Więc otwieramy, jestem mega ich ciekawa naprawdę. Podobno jak czytałam, to mega obcierają na samym początku, więc jestem ciekawa. Okej, słuchajcie, więc otwieramy. OMG. Dobra, tak się one prezentują, więc ja je wyjmę. Ogólnie przepraszam Was za mój głos, ale no mówię przez nos. Czy ja powiedziałam przepraszam Was za mój głos, ale mówię przez nos. Dobra, zrymowałam coś, ale serio mówię przez nos i mam zatkany, po prostu już mnie to tak dołuje. Tak się one prezentują, są no naprawdę prześliczne. Ogólnie troszeczkę inaczej się spodziewałam, ale i tak są piękne. Ogólnie mam je w rozmiarze 37 i mam nadzieję, że będzie ogólnie ten rozmiar dobry, bo szczerze mówiąc zamawiałam tak na oko. Aktualnie noszę 36, ale tam była w ogóle wymiarówka całkiem inna i nie wiem, zobaczymy, zaraz przymierzę je. Ale no tak się prezentują zwyczajne trapery i one kosztowały na Zalando 199 zł. Okej, więc tak się prezentują te buty. I muszę Wam powiedzieć, że są ociupinkę, może troszeczkę większą niż ociupinkę za duże. Jest to rozmiar 37 i po prostu ta rozmiarówka na Zalando była tak do dupy, w sensie no nie wiem, no ale są dosyć duże, no i palca mam gdzieś, tu mi się kończy palec, gdzieś tu, więc dosyć słabo, a szczerze mówiąc mi się podobają, w sensie są fajne, bardzo mi się podobają, tak jakoś no, wyglądają. Ale no właśnie nie, znaczy no nie odeślę ich już, bo są wyprzedane i nie mogłabym zamówić 36. Ale no właśnie nie, najwyżej będę sobie watę wkładać, ale też w ogóle no właśnie nie trzymają jakoś mega, w sensie mi tej nogi. Ta noga mi się właśnie rusza. I właśnie no nie wiem, i ta w ogóle ta podeszwa jest gumowa, no ale to jest standard, ona jest właśnie taka guma, no i tak samo miałam w jednych butach też, w takich butkach. No ale nie wiem, no właśnie one są ogólnie mega, mi się Od początku i w ogóle dowiedziałam się, że ten Blademan to jest bardzo stara ogólnie już drama, no nie jest stara jakoś bardzo, ale jest z 2014 roku, więc naprawdę. Nadal mówię przez nos, jak słyszycie, no nadal. Jutro idę do szkoły ogólnie, więc mamy godzinę 20, znaczy około przed 20, ja zaraz zaczynam korki z koreańskiego. Pokazałam wam buty, które dzisiaj do mnie przyszły, są prześliczne, naprawdę mega mi się podobają. No i co? No i tyle, więc ja już lecę na korki, bo muszę iść na korki. Mam do 21, potem ogólnie muszę się umyć, zrobić sobie sałatkę i oglądam dalej dramę, więc... 이것은 자문입니다. Okej, słuchajcie, jestem już po koreańskim i mówię wam, jest coraz trudniej, mówię serio, jest coraz trudniej, ale się nie poddaję. Naprawdę jest już, teraz jest już, dla mnie już to już jest hardcore, co nie? A co mówić jeszcze dalej z czasami i w ogóle. Bo jakby wiecie, samo słówka, na przykład, nie wiem, jakieś cie, heksang, Jezu, co tam jeszcze takiego jest, montal i w ogóle takie jakieś słówka, to ja ogólnie umiem to. Tylko że po prostu gorzej jest z pisownią, serio, z pisownią będzie tragicznie. W ogóle wam się pochwalę, bo zrobiłam już zeszyt ogólnie, no dobra, to są z dzisiejszej lekcji. Ale no, zrobiłam już zeszyt, nie, chyba wam tego nie pokazywałam. Więc tak się prezentuje ogólnie, to są jakieś dialogi. Tutaj też są jakieś właśnie rzeczy, no dosyć ważne właśnie i kosyn mosimika, i kosyn, nie wiem, coś tam, i mul, i mida. Jakieś tu są ogólnie wzroty. Tu są ogólnie części ciała, jak na przykład mum, nun, ki, ko. Więc no jak widzicie, tutaj są zwierzęta, tak? Dunkmul. Zrobiłam sobie sałatkę, pewnie się nie zdziwicie, jest to sałatka oczywiście feta. Tym razem ogólnie, w tamtym vlogu też ogólnie chyba jadłam fetę, no w tym to samo, więc ser feta, sałata lodowa, nasiona chia, papryka, pomidor, ogórek, no i wiecie, oregano, bazylia.
No po prostu uwielbiam tę sałatkę, naprawdę mogłabym ją jeść cały normalnie czas. Okej, słuchajcie, chciałabym się już z wami pożegnać w tym vlogu. Wiem, że ten vlog będzie długi i nie składa się jakoś mega z tygodnia, bo wczoraj w czwartek nic nie nagrywałam, w środę też tak po części i dzisiaj też już kończę to, bo normalnie się słabo czuję, nie czuję się najlepiej i myślę, że by było bez sensu po prostu robić coś, co po prostu nie daje rady robić, po prostu nie mam na to siły. Ogólnie no teraz już jest troszeczkę lepiej, ale no zobaczymy, jak to będzie dalej. Boli mnie gardło, ogólnie kaszel, mam katar, więc takie przeziębienie, wiecie. No i najgorsza jest ta chrypa, normalnie z tą chrypą to ja już wieczorem jak gadam z Natalią przez telefon, to ja takie <coughs> normalnie, wiecie, no ledwo co wyduszam właśnie jakiekolwiek słowo. Teraz jest git, więc dobra, więc do zobaczenia już w kolejnym vlogu, filmiku, zobaczymy, na pewno piszcie, co chcecie, żebym nagrała. No i co, do zobaczenia i bye! Buziaczki dla was!